Na świecie żyje ponad 7 miliardów ludzi, ale każdy z nas jest inny.
But despite our differences, we all have one thing in common: our bodies.
Ale pomimo różnic mamy jedną wspólną cechę – nasze ciało. Jedno musi nam wystarczyć na całe życie.
But how does it actually work?
Ale jak ono działa i jak o nie dbamy?
And how do we look after it?
I właśnie tu wkraczamy do akcji. Oto doktorzy René i Sandro i ja, Szalin, poważni zawodowcy przez większość czasu. Niezależnie od etapu waszego życia, mamy dla was rady, jak zadbać o zdrowie.
Ew, pooping.
Robi kupkę. Przetestujemy nasze ciała, żeby sprawdzić, jak możemy żyć zdrowiej i dłużej.
Ow! That's extraordinary.
Wyjątkowe.
In this episode, we tackle a question that's been plaguing society as we ask, why is it so hard to lose weight?
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pytaniem, które nurtuje społeczeństwo. Dlaczego tak trudno jest schudnąć?
It's a major health issue that will end up killing more people than wars.
To poważny problem zdrowotny. Otyłość zabija więcej ludzi niż wojny. Ujawnimy, dlaczego jeszcze trudniej jest utrzymać wagę. To nie musi być wasza wina.
My body is saying, I want to be 50 kilos heavier.
Moje ciało mówi, że chce być o 50 kg cięższe. To nieustanna walka.
Fighting this constant battle.
Moja wytrzymałość zostanie wystawiona na próbę. Jako pierwszy na świecie zostanę zamrożony w ogromnym magnesie. Mam nadzieję, że pewnego dnia powstanie pigułka na otyłość. Ciasno tu, czuję się jak w pułapce. Pytania do doktora.